W tej tajemniczej zielonej teczce kryje się coś bardzo ciekawego. Zerkamy do środka. Uwaga, uwaga, pora odkryć tajemnicę zielonej teczki. Polskie stroje ludowe, wydanie skrócone księdzu prefektowi Leszkowi w dniu jego imienin. Ktoś tę teczkę wręczył w sześćdziesiątym szóstym roku. To jest pozycja autorstwa Jana Manugiewicza, byłego dyrektora między innymi Muzeum Etnograficznego w Łodzi. Nie jednak część z tekstem zaintrygowała mnie w tej pozycji na tyle, żeby ją kupić. Oto i one, trzydzieści jeden plansz przedstawiających poszczególne stroje ludowe. Te niesamowite ilustracje przygotowali Jerzy Karolak, Maria Orłowska i Aleksander Haupt. Tę publikację wydano w pięćdziesiątym piątym roku, a ja jestem ciekawa, tak na kanwie popularności chłopów, czy wiecie, jaki strój